Dzień dobry widzowie, dzisiaj będzie moja reakcja na skibidi toilet. Dobra, przypominam o zasubskrybowaniu kanału, da daniu lajka i zapraszam was do oglądania. Days bele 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 brr, skibidi dop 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 yes yes, skibidi dop deep deep, skibidi dop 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 yes yes, skibidi dop deep deep. Not switch this bele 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 brr, skibidi dop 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 yes yes, skibidi dop deep deep, skibidi dop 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 yes yes, skibidi dop deep deep. We hear you got the fire, skibidi skibidi skibidi. Ale switch this, it's to są ten kręcący się, tam był jakiś typ. No jest, jest wielka toaleta. Idzie z takimi o toaletami. I śpiewa brr, skibidi deep deep. Dobra, w restauracji, na kiblach, wykwintna restauracja. I nagle wbija skibidi toilet. Jest skibidi dobry. Wyobraźcie, siedzicie sobie w restauracji i nagle przez drzwi wbija wam skibidi toilet i śpiewa brrr, skibidi dob dob. Dob. Ale patrzcie, nawet wojsko ruszyło z nimi walczyć. To jest jakieś nawiązanie do Star Wars, ta piosenka? Skibidi, skibidi, skibidi. In the bone is on my red, the and dance on, I'm dance. A nie, czekaj. Yeah, yes, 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 skibidi deep, skibidi dap. Czekaj, czy oni pod, podrobili piosenkę Wednesday? Ble, brr, skibidi dop, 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 yes, yes. Get up. Właśnie, kto, kto ogląda Wednesday, zostawia łapkę w górę i subskrybuje kanał. Napiszcie jeszcze komentarz Wednesday, bo ta piosenka taka była. O! Spuścił go! Spuścił go. I co? Tak się pozbyć ich? No, spoko, łatwo. No jest, jest, dop, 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 dop. To jest chyba jakiś ich szef? Kameraman! Chyba. Jest, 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 jest. Jest, jest, dop, deep, deep. Aha. Jest, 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 jest. Oni chrzczą ten. Oni go chwalą ten, ten y, złoty, to, tą złotą toaletę.
Dub, dip, dip. Ten kameraman tańczy, a te, te policjanci skibidi toilet go gonią. Sweet is byle, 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 brrr, skibidi. Eee, co? Czekaj. Czemu? Czemu? Ktoś mi powie? Tak, wbijają po kamerameny! Dobrze! Dawajcie ich! Świetnie! Świetnie! Spuścili go! Let's go! Let's go, brrr, skibidi dop dop dop, yes, yes, skibidi double dip dip. Aha, reklama. Skibidi dop dop dop, yes, yes, dop double dip dip. Dop dop dop, yes, yes, skibidi double dip dip. Sweet is bile, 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 brrr, skibidi dop dop dop, yes, yes, skibidi double dip dip. Nie, ty już nic nie zrobisz mu. Yes, yes. Skibidi dop dop dop, yes, yes. Skibidi double dip dip dip. Skibidi dop dop dop, yes, yes. Skibidi double dip dip dip. Ale sweet is bile, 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 brrr, skibidi dop dop dop, yes, yes. Skibidi double dip dip dip. Dop, yes, yes, skibidi double dip dip. Spuszczają go! Tak! Skibidi, skibidi. I z nieba w niego wjechał. Brrr, skibidi, dop, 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 yes, yes, skibidi, dop, dip, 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 skibidi, dop, dop, yes, yes. Co to? Jakiś rakieta! Co jest? Jest byle... <laughs> Tańczy! Nie no, ja nie mogę z tym kameramenem. O, tak! Dobrze wysadził je! Nie, co? Nie! On teraz go zrzucił! A teraz na niego leci! Co jest? Jeszcze do... Dobra, kamera leci ich obserwować. No i jedyne co słyszysz. Skibidi double dim dim, skibidi dop jest jest, dop jest jest, dop jest jest, skibidi. Bo chyba jako jedyna nie śpiewa. Brr, skibidi dop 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 jest jest. Co jest? Jakiś pająk wyskoczył. Zbyle, zbyle. Patrzcie, ile skibidi toiletów i tych, znaczy tych, tych dużych, nie tych małych. Tych małych to, to dużo bardzo jest, a tych dużych w tym miejscu. Co jest?
Co jest? Jak dużo? No i ten się wychyli, nie? On jest szefem chyba. Ten złoty toilet tu leży. Dob, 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 jest, jest, dob i dob, dip. O, dobra. Rozwalił go. Jest. Sztibidi, dabudi, dip, dip. Dobra, tego też rozwalił. Sztibidi, sztibidi, sztibidi. Tego wziął. Wielki kameraman. On jest najpotężniejszy przecież. Patrz. O, jedzą sobie popcorn, frytki. Pa, jaki on jest potężny. Patrzcie, jak go odepchnął. Patrzcie, co mu tym zrobił. Patrz, to jest diabeł. No bo ma rogi. I tak go laserem pojechał. Nie, on jest niezniszczalny. Pa, jak ich rozwala. No i pa, pojawił się ten. On go na pewno spuści, nie? Przecież... Co? Nie, no i ten rakietowy. Ale zobacz, nie, nie przetrwał tego. Ucieka? No nie! Jednak go nie spuścił. Ej, ale dwa metry. Koronawirus. No pies jest. Ej, oni mu teraz robią przesłuchanie, gdzie jest ten kryjówka jego, żeby go spuścić, nie? No chyba tak. Spuszczaj go! No właśnie. Jest dip, dip. Sweet is bile, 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 brr, skibidi dob, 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 yes, yes, skibidi dab, deep, deep, skibidi dob, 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 yes, yes, skibidi dab, deep, deep. Skibidi, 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 skibidi. Co jest? Parę głów w jednym kiblu? Co jest? Robią wielkiego takiego, więcej takich wielkich. Oni go reperują, odnawiają go. Nie, znaczy jakby go odnawiają, czy... Pa, co on teraz zrobił? Pa! On ma działo w palcu! Co jest? Jaki kozak! Nie, no to kameramen naprawdę wygrają, pewnie. Nie. Nie! Co jest? Dobra. Ale kozak! No i znowu ten, no i znowu go... Nie! Kto to? Czekajcie. Eee, mam głos?
Mam. A, dobra, jest. Ale coś inni się pojawili. Aparaty? No takie o. Kamery. Głośnicki! Ale to na pewno nie są głośniki. To są głośniki, ale to nie wiem co to. To jest... Nie wiem co. Ej, to nie jest ten. To nie jest ten. Nie wiem. No pies jest. Pa, pa jak to wleciał. <gasps> Odbił się. On... Pa jaki kozak. Ale kozak. Ale kozak. Pa, spuścił go ten. Jakie kozaki. Bandyta. O nie. <gasps> Kolejny. Ko Jakaś inna muzyczka gra. Monster Freedom, coś tam. <laughs> Jeszcze usiadł na tej toalecie, ja nie mogę. To jest dziwne. I to bardzo dziwne. No reklama kolejna jakaś ta. Deep, deep. Co tam? Szkibidi, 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 szkibidi. <gasps> Nie! Pa! Przyleciał kameraman i go spuścił. Oni ich spuszczają. Jak kozacko. Nie no, kozaki. Pa! Jakiś ukryty. On handluje cukrem nielegalnym. O nie, zobaczyli go! Uciekaj, kameramanie! Rozwala ich! No, dawaj go, tak, dobrze! Ej, <laughs> jaki był dźwięk. Też! Ja nie mogę. No, ci tańczą, że wygrali. Ten sobie siedzi na kiblu. Co to? Zgliczowana toaleta? Co jest? Co jest? Co jest? E, co jest? Ej, ale co to było? Czemu tu leży kamera? A co? Co jest? Ej.
Walnął mnie! Walnął nas! Walnął nas! Walnął go! Co jest? Nie! <clears throat> Ej, to jest ten... Nie! Co wy... Nie! To są te zhakowane! Oni to zhakowali! Oni ich zhakowali! Ile ich jest? Nie! Tak! A co? Nie! Przegrywają! Kamera przegrywają. Nie! Jest ten! Ten jest! Nie! Doktorek! Doktorek jest! Nie! Spuścił na niego to! Nie! Nie! On... Zaprogramowali go, żeby był kontra oni! Nie! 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 Przecież oni teraz przegrają. Jak oni go mają, to oni teraz przegrają. To jest najpotężniejsza postać teraz. W tej chwili. No tamten tam stoi, jeszcze ten z laserami. Nie, to jest za mocne. YouTube. Co jest? Co jest? Czekaj. To był Skibidi Toilet Man? Dobrze! Trzymajcie go! Świetnie! Czekaj, czemu nie ma głosu? Co jest? W tych momentach nie ma głosu. Dawaj, ej! Ej, ma spluwkę! To chyba może... Tak, zamienia ich i rozwala te, te, te małe, które hakują. Wal w niego, dawaj, strzelaj w niego! No jak? Jak on nie... Uciekaj jak najszybciej! Nie! E, dobra. Ej, dobra! Dobrze! Świetnie!
Rozwalajcie ich! Mają działo! Tych! Zamienią ich! Spuść go! A nie! Ej, go się da... Nie da się chyba... Da się! Spłucz go! Dawaj, w niego celuj! Dobrze! Co jest? Dobra. Co jest? Co jest? Co jest? Eee, czyli jakby... Co robią? Czyli T V, T V Many... Ej, co jest? To jest T V Man. Czy one są najpotężniejsze? Te, taki jeden mały jest jeszcze potężniejszy od tego dużego y, głośnikmana. Nie wiem, jak on się nazywa. O, jaką minkę! I dobrze. Dobrze jest. Nie gadaj się z nimi, wygrywają teraz. No i dobrze. Kamerameny i teammeny z nimi wygrywają. Co jest? To jest ten kozacki. On dost-, dostał obiektyw. Co oni teraz robią? Ej, czyli oni chyba mogą to użyć na tym tym. Na tym wielkim, naj... największym. On zakłada to szkiełko, nie? Pa! Jaki wielki! Czerwone światło. Same się spuszczają, co jest? Same się spuszczają, oni to wygrywają. Nie no, na pewno to wygrywają. Mhm.
Co jest znowu brak głosu? Brak głosu. Czemu głos w pewnych momentach nie działa? A, one się biją. Zdej, zdjął obiektyw. Co jest? Łapie go skibidi toilet bez twarzy. Co jest? On skibidi dop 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 jest, jest. W okularkach teraz. To na nich nie działa. Oni przechwyt... Wzięli to szkiełko i... Dobrze, kamerameny są. Ej, co jest? Wielki toilet się na nich przewala i ten typ. W okularkach jest kolejny. Nie, to już go nie pokon... <gasps> Dobrze, świetnie! Ej, ale czemu nie ma dźwięku w pewnych momentach? I to jest... Co się stało takie wielkie, ten ekran? Ja się pytam. Dobra, niestety nie ma muzyczki. Ale zobaczcie, on dodaje sobie te głośniczki. I ich tutaj o rozwala. Który to jest epizod? Nie gadaj, nie! On... Bo go jeszcze nie odmienili, no tak. Aha, jest zły. Dobra, widzowie. Ja się z wami żegnam. Zasubskrybujcie mój kanał. Do widzenia i pa pa.